Magda Adamowicz, dzień dobry. Jedni powiedzą, że to pogodowy skandal, a inni z kolei stwierdzą, że taka sytuacja to przecież norma w kwietniu. O czym mowa? O sporym ochłodzeniu, które przyjdzie do nas już w tym tygodniu, a wraz z nim mieszane opady deszczu ze śniegiem i nocne przymrozki. To czeka nas w tym tygodniu. Choć na początek jeszcze dość ciepły dzień, bo na termometrach we wtorek zobaczymy 14 stopni we Wrocławiu, 11 stopni wskażą termometry w centrum, a 8 na Suwalszczyźnie. Przez Polskę we wtorek będzie przechodzić strefa opadów związana z układem barycznym niskiego ciśnienia. Ta strefa przyniesie nam deszcz w zasadzie w całym kraju, a lokalnie na Podlasiu i na Mazowszu może również zagrzmieć. Wyjątkiem od tej reguły będzie jedynie południowy zachód. Tutaj padać nie powinno i tutaj też szansa na najwięcej słonecznych momentów. Wiatr umiarkowany, w porywach dość mocny do 60 km na godzinę, a ciśnienie najpierw mocno pójdzie w dół, później wzrośnie. Na barometrach w Warszawie jutro 988 hektopaskali. Z każdym dniem będzie jednak chłodniej, bo do Polski zaczną dopływać arktyczne masy powietrza. W środę na termometrach od 6 do 11 stopni. Bez opadów jedynie na Pomorzu Zachodnim, w pozostałych regionach przelotne opady deszczu. W czwartek niebo zachmurzy się już w centrum i na wschodzie kraju, a na północnym wschodzie prognozujemy mieszankę nieprzyjemną deszczu ze śniegiem. Na termometrach od 5 do 10 stopni.